Hej wszystkim, z tej strony Monia, witam Was na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z daily vlogiem, ponieważ jestem trochę przeziębiona, siedzę cały dzień w domu i tak bym czytała, więc myślę, że zrobimy takie małe przebitki, co dzisiaj czytam. Sorry za moje e, zero makijażu, jestem w domowych ciuchach, no ale jak już mówiłam, jestem przeziębiona i za bardzo nie mam nawet ochoty jakieś ubierać dżinsy albo coś, więc siedzę w dresach, znaczy siedzę, stoję teraz w dresach różowych. I co? Miłego dnia ze mną! I dzisiaj postanowiłam przeczytać Dolinę Strachu Sherlocka Holmesa. Zaczęłam już, jestem tutaj. Wam pokażę, która strona. pięćdziesiąta trzecia, więc rozsiadam się na fotelu i lecę czytać. Mam herbatkę z imbirem, cytryną i miodem czarną. Tak, i zabieram się za czytanie. Jesteście gotowi? Robię wielki test. Dobre to jest. Mogę pić częściej. Dobra, mam soczek, to wracam do czytania. Nawet nie wiem, po co ja ten sok tutaj przyniosłam, bo ledwo weszłam do pokoju, a wypiłam cały. On był taki dobry. Kurczę, muszę sobie częściej robić takie soki. Tutaj jestem zbyt leniwa, żeby czyścić tą maszynę, no bo ta sokowyciskarka ma tyle części, filtrów do czyszczenia, jakimiś szczoteczkami, Bóg wie czym. Ale to było takie dobre. Mówię wam, róbcie sobie soki świeżo wyciskane, bo to jest po prostu sztos. Ja wiem, wszyscy to wiedzą, ale jak wy jesteście równie leniwi jak ja, to dacie radę. Róbmy sobie, o, możemy sobie zrobić taki challenge na przykład, żeby jak będzie wiosna i będą świeże, piękne warzywka, to żeby sobie robić na przykład co drugi dzień sok świeżo wyciskany. Co myślicie o tym? Takie, wiecie, uzupełnienie yy, tych witamin. Dobra. E, ja jestem mniej więcej prawie w połowie mm, Sherlocka Holmesa.
To może Wam e, zaraz siądę i opowiem, o czym to w ogóle tak mniej więcej jest. Co? Co myślicie? Chyba to dobry plan. Jak mówiłam, dzisiaj czytam e, Dolinę Strachu. Jest to ten, e, czwarty tom przygód o Sherlockie, Sherlocku Holmesie. I muszę Wam powiedzieć, że ta książka jest dobra. Jestem w połowie i e, właśnie dochodzi, e, wychodzi na jaw główny e, plot twist tej historii, bo ogólnie fabuła jest taka, że towarzyszymy Sherlockowi Holmesie w rozwiązywaniu sprawy morderstwa niejakiego Jacka Douglasa. No i wszystko, co tutaj brałam za pewnik i jakieś takie poszlaki, żeby y, samodzielnie rozwiązać tą sytuację, okazały się totalnie nieprawdziwe. I ja po prostu, jak teraz właśnie już mam tą główną y, rozwiązanie, nie, nie dokończyłam go, bo nie chcę Wam za dużo zdradzać, to ja jestem po prostu pod wrażeniem, co tu się stało. W najmniejszych jakichś tam domysłach nie spodziewałam się, że ta książka będzie miała takie zakończenie. Takie y, rozwiązanie kulminacyjne. No mówię, muszę Wam przyznać, że jestem pod wielkim wrażeniem i tego się nie spodziewałam. Po prostu ta książka jest fenomenalna. Ja ją czytam, otwieram, właśnie jestem w tej głównej akcji i nagle dzieje się taka rzecz, że ja po prostu siedziałam i takie co? Już myślałam, że tego akurat nie nagrałam, ale mówię Wam, po prostu jest tak genialne. Nie wiem, jeśli to czytaliście, to czy Wy też byliście tak bardzo zaskoczeni tym, co się dzieje w, już Wam powiem, w siódmym rozdziale, w rozwiązaniu, bo ja tego się totalnie nie spodziewałam. Ja właśnie się zastanawiam, czy to po prostu y, ja jestem taka y, za mało doświadczona w, w takich książkach detektywistycznych, czy to naprawdę nikt by się tego nie domyślił. No nie wiem, ale mówię Wam, ta książka jest mega dobra. Jeszcze dużo przede mną, no bo y, czasami teraz mam y, już rozwiązanie, bo to jest, to jest y, koniec y, tej historii. I tu jest, mam y, część drugą, więc... O, to wam pokażę. I więc w sumie jestem już pod koniec, a później pewnie będzie historia e, tych, e, tego rzezimieszka, który sprowadził całą e, historię. No ale mówię Wam, to jest... Ja po prostu się tego absolutnie nie spodziewałam i jestem pod ogromnym wrażeniem. No, wzięłam sobie to, myślałam, że będzie takie lekkie i niezbyt e, zobowiązujące, a tak niesamowicie mnie wciągnęło i pochłonęło, że naprawdę polecam Wam. Jeśli nie czytaliście Sherlocka Holmesa, to to jest super część. A tak właściwie to one nie są zbytnio ze sobą powiązane, więc nawet nie musicie je po kolei czytać. Dolina Strachu, coś genialnego. Najlepsza chyba część, jaką do tej pory czytałam.
No, ja idę czytać dalej, żeby dowiedzieć się, dlaczego to się stało, co się stanęło tutaj, te pięć stron przed zakończeniem. No i dowiedzieć się również e, z punktu widzenia złego tej historii. Bo właśnie to jest fajne, że w Sherlocku Holmesie zawsze pod koniec mamy jakby tłumaczenie głównego zwyrola je, i jego e, motywy, dlaczego to wszystko zrobił. Bardzo mi się podoba. Jak do tego doszło, to jest ciekawe. I jego sposób myślenia. Także no, sposób psy- psychologiczny obraz e, głównego złego jest bardzo dobry, bardzo dobrze przedstawiony. Więc z tego co widzę, to połowa książki w tej, w tej części, połowa książki to jest po prostu o powieści złego. Dobra, ja wracam do czytania, bo mi się mega podoba i nie zajmuję wam więcej czasu. Dobra, nie wiem jak wy, ale ja jestem już głodna, więc biorę sobie statyw i może nagram jak jem, znaczy jak jem, <laughs> jak robię sobie obiad, ponieważ dzisiaj zrobię makaron w sosie pomidorowym z cukinią, jeśli jeszcze jest, muszę sprawdzić, czy, bo ogólnie już moja e, lodówka jest dość pusta, więc muszę sobie zobaczyć, czy co jest. Więc może z pieczarkami, jakieś takie. Zobaczycie zresztą. No i patrzcie, taka wielka micha żarcia. Nie wiem, ile ja tu będę jadła, chyba cały dzień. Test na smak zrobiłam i ja mam czucie, więc nie jest ze mną tak źle. I potrawa była pyszna, z tym, że mam połowę jeszcze talerza, nawet prawie cały talerz. I nie jestem w stanie już jej zmieścić, bo jestem pełna. Także chyba sobie zostawię na kolację, a potem się tak rozgrzałam, że zaraz chyba okno otworzę po prostu. Ogólnie się trochę źle zaczęłam czuć, jeszcze gorzej. Zmierzyłam temperaturę, mam stan podgorączkowy lekki, leciuteńki, trzydzieści siedem i pół, to nic, ale stwierdziłam, że idę do łóżka. Więc teraz siedzę i czytam. A w międzyczasie jeszcze sobie oglądam Doncie z Dęcelite. Także tak. A, i tu mam żelki. Ktoś chce? Podzielę się. Żeby nie było tak miło, że tylko książka, proszę bardzo. Saszetka z ochyctwem.
Masakra, nawet kolor ma straszny. Nienawidzę tego pić. Ale jutro chcę normalnie funkcjonować, więc będę się poświęcać. Jezu, czy ktoś to lubi? Chociaż w sumie ona nie jest taka tragiczna, piłam gorsze. Ona trochę smakuje jak rozpuszczone y, Holmesy. Holsy, nie Holmesy. Sorry, to <laughs> przez tę książkę. Wiecie, Sherlock Holmes, więc drażetki też są Holmesy. Holsy, te zielone takie. I to się nie kończy.
Właśnie skończyłam czytać Sherlocka Holmesa, tą Dolinę Strachu, i muszę wam powiedzieć, że druga połowa książki była znacznie gorsza. Strasznie się dłużyła. Fabuła była dla mnie nieciekawa, ledwo ją przez nią przebrnęłam. Po prostu nie wiem, czy to wina tego, że jestem chora, czy o co chodzi, ale jak pierwszy, jak pierwsza część książki była genialna i nie mogłam się oderwać, tak druga po prostu męczyłam ją ile wlezie. Także niestety tylko trzy gwiazdki.
To już koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Widzimy się w następnym. Cześć!